Hej, witam Was kolejnego dnia i najprawdopodobniej w kolejnym filmiku, bo wydaje mi się, że zrobię już z tego oddzielnego vloga, więc witam Was w kolejnym dniu Vlogmasu. Mamy dzisiaj 7 grudnia, poniedziałek, godzinę 20:31. Ja jestem już u mnie w domu rodzinnym i jak widzicie, zmiana <laughs> jest zauważalna, wydaje mi się, od razu. Mam aparat na zębach. Na razie mam założoną tylko górę. Dół będę miała zakładany prawdopodobnie w lutym, ale o tym jeszcze będę rozmawiać na kolejnej wizycie, dlatego że najpierw muszę usunąć zęby z góry. Na trójkach nie mam jeszcze przyklejonych zamków, dlatego że przykleją mi je dopiero, gdy usunę obie moje piątki z góry i wtedy dopiero będę miała tak naprawdę w pełni założoną górę. No i potem dopiero przejdziemy do zakładania dołu. Ogólnie czuję się dobrze jak na razie. Jestem poniekąd jak na razie do takiego uczucia jak teraz czuję przyzwyczajona, bo przez bardzo długi czas nosiłam ten aparat wkładany i jak na razie czuję się bardzo podobnie do tego, jak właśnie czułam się, gdy miałam zakładany ten aparat, ten wkładany. No z taką różnicą, że przy tym aparacie wkładanym wiadomo mam jeszcze jakby podniebienie założone, a tutaj no mam sam po prostu, wiecie, czuję, że mam na zębach coś, ale nie mam niczego na podniebieniu, a przy tamtym aparacie jakby uczucie na zębach miałam dość podobne. Też był taki delikatny ucisk, też czułam, że mam, wiecie, coś na zębach. No ale czułam tam jeszcze, że mam też coś na podniebieniu. Tutaj nie mam nic takiego. Dlatego mam takie trochę mylne uczucie, jakbym mogła to ściągnąć, bo tamten aparat oczywiście był ściągany, tutaj no ściągnąć tego nie mogę. Myślałam, że jakkolwiek wpłynie to, że tak powiem, na moje mówienie, że będę, nie wiem, seplenić czy coś. Nie wydaje mi się, żebym mówiła inaczej. Nawet jak, wiecie, teraz mówię do kamery, nie słyszę, żebym mówiła inaczej, nie wiem. Może będzie to dopiero gdzieś zauważalne przy dole, albo w ogóle nic takiego u mnie nie wystąpi, mam nadzieję. Ogólnie u mnie jest też taka sytuacja, jeśli chodzi o aparat, że musiałam mieć troszeczkę inne zamki i musiałam mieć stalowy łuk zakładany, dlatego że mam uczulenie na nikiel i nie mogłam mieć takiego standardowego aparatu i standardowych zamków, bo no nie wiadomo, jak moja jama ustna by na to zareagowała. Teoretycznie jama ustna nie jest aż tak wrażliwa, jak właśnie tutaj gdzieś na ciele. Podobno, tak mi przynajmniej mówiono, ale no lepiej nie ryzykować jakiejś reakcji. Więc dlatego mam troszeczkę inne zamki, troszeczkę inny łuk. Łuk stalowy jest trochę mniej elastyczny, z tego co mi mówił właśnie ortodonta. I chyba, jeśli dobrze zrozumiałam, przez to mogę odczuwać trochę większy ból, ale ten ból ma się zacząć dzisiaj wieczorem albo jutro, I ma utrzymywać się około tygodnia. Więc jak na razie, tak jak mówię, czuję się ok, czuję jedynie taki lekki ucisk i no poza tym no ciężko mi gryźć, to na pewno. Odczuwam jakby jakiś tam ból i taki dyskomfort dość spory przy gryzieniu, ale i tak jakby specjalnie z myślą o moim aparacie mama już dzisiaj <laughs> zrobiła zupę, więc będę po prostu cały tydzień jechać na zupach. Mam nadzieję, że do soboty będzie już ok, bo w sobotę planuję zrobić takie małe spotkanie dla moich najbliższych znajomych z okazji moich urodzin, więc mam nadzieję, że będzie już ok. Jedyne, co mi przeszkadza w tym aparacie, to to, że przez to, że nie mam zamków na moich trójkach, mam drut jakby delikatnie pod trójką poprowadzony, pod trójkami, pod moimi oboma trójkami i o to jakby zahacza mi troszeczkę moja warga, jak mówię, przez co mam taki nawyk takiego naciągania, wiecie, wargi, żeby mi tutaj nie wchodziła po prostu w te druty. Więc to jest takie, no, irytujące dość mocno. Zęby najprawdopodobniej będę musiała usunąć jeszcze przed świętami, na co nie byłam trochę przygotowana. Liczyłam, że będę mogła to zrobić na spokojnie po sesji w lutym, ale niestety tak nie będzie. Umówiłam się już nawet do dentysty na usuwanie zęba albo zębów. Tego jeszcze nie wiadomo, czy usuną mi od razu oba z góry, czy nie, bo z dołu też będę musiała usuwać dwa. Dlatego bardzo się wahałam nad tym, czy na pewno chcę ten aparat zakładać, ale ostatecznie uznałam, że tak chcę. Nie wiem sama, co myślę o tym, jak jakby wyglądam w tym aparacie. W sensie muszę się do tego przekonać. Na razie no, przede wszystkim jest dziwnie, bo na tych trójkach nie mam tych zamków, więc jak się uśmiecham, to wygląda dość tak śmiesznie. Te trójki mega się tak, wiecie, mega są widoczne, <laughs> mam wrażenie, jeszcze bardziej niż były. Ale tak, poza tym czuję się okej. Więc chciałam wam zrobić taki szybki update tego, jak się czuję i jak to u mnie wygląda. Ja wracam teraz w sumie do, jak na razie, leżenia i odpoczywania, ale muszę się zaraz za coś wziąć, bo mam całkiem sporo do zrobienia i dzisiaj, i ogólnie w tym tygodniu. Ogólnie u mnie grudzień jest bardzo, bardzo intensywny. Więc tak to się prezentuje. Ja na razie dzisiaj jeszcze zostaję w domu. Oczywiście mamy 20:30, <laughs> więc jakby oczywista oczywistość, że w domu zostaję jeszcze dzisiaj na noc. Wracam do Lublina jutro. Gdzieś po 18 mam pociąg, więc jutro wrócę do Lublina. Mam nadzieję, że będę w stanie, że nagle, wiecie, przez noc nie rozbolą mi tak zęby, chociaż na noc będę pewnie brała jakieś środki przeciwbólowe, żeby nie obudzić się po prostu w środku nocy z bólem zębów. Teraz czuję, że troszeczkę tutaj tył mnie drutów jakby odrobinę uwiera. Mam nadzieję, że tylko chwilowe, zależy jak mi się jakby ułoży tutaj policzek. No ale tak, plan jest taki, że jutro wracam do Lublina.
I tak to jak na razie wygląda. Ja lecę, bo muszę edytować jeszcze vloga z wczoraj i z przedwczoraj. Dzisiaj na kanał poleciał też vlogmas z trzeciego i czwartego dnia. Dlaczego wleciał dopiero dzisiaj? Dlatego, że wczoraj miałam problemy z tym filmem i ledwo co zdążyłam w ogóle na pociąg do mnie do domu i nie zdążyłam po prostu filmu zapisać. A film jak się zapisał, ja byłam akurat w pociągu i zrozumiałam, że nie mam laptopa przy sobie, tylko jest w walizce. Nie miałam go jak wyciągnąć. Jak przyszłam do domu, było już prawie w pół do dziesiątej w nocy. To było zdecydowanie zbyt późno, żeby wstawiać film, więc i tak uznałam, że poczekam z tym do dzisiaj. No a dzisiaj byłam zajęta aparatem, miałam potem jeszcze zajęcia, więc dlatego ten film pojawił się niestety z takim opóźnieniem. Także jak na razie to by było na tyle i do zobaczenia już jutro. Pa, pa! Hej, witam Was w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj mamy 8 grudnia, wtorek. Mamy już wieczór, a właściwie noc, bo mamy gdzieś niedługo przed 12, czyli za jakieś kilkanaście minut <laughs> oficjalnie skończę 22 lata, bo 9 grudnia mam właśnie urodziny, czyli już jutro. Jestem już w Lublinie. Cały dzień w sumie nic specjalnego nie robiłam, to znaczy wstałam, ogarnęłam się na zajęcia, potem odwiedziłam jeszcze moją chrześnicę i poszłam na pociąg do Lublina, więc nic takiego ciekawego się nie działo. No i od jakiejś godziny jestem już w mieszkaniu. Jeśli chodzi o to, jak się czuję z aparatem, to w sumie dzisiaj rano jak wstałam, zęby bolały mnie tak dość mocno, to znaczy do tego stopnia, że musiałam wziąć tabletkę przeciwbólową, bo nie czułam się z tym dobrze. W ogóle mam troszkę przewrócony obiektyw, ale chyba nie robi to żadnej różnicy. Więc dzisiaj rano musiałam koniecznie wziąć tabletkę przeciwbólową, no bo to był taki ból, który już ciężko było mi wytrzymać. I śniadanie, i kolację jadłam pokrojone na takie malusieńkie kawałeczki, żeby nie musieć nic gryźć, no bo nie jestem w stanie nic gryźć. Jedynie jak sobie pokroję właśnie na takie malutkie kawałeczki. I to i tak w sumie bardzo dużo tutaj pomaga mi to, że no nie mam jeszcze tego dołu aparatu założonego. Gdybym miała dół założony, nie wiem, czy byłabym w stanie jeść cokolwiek poza takimi, wiecie, płynnymi rzeczami. Więc tutaj to jest dla mnie duże, duże ułatwienie. Ale ogólnie no brałam tabletkę dzisiaj rano, wczoraj też na noc brałam na wszelki wypadek i też trochę coś mnie już zaczynało boleć. Ale cały dzień poza tym jestem bez żadnych leków przeciwbólowych, więc ogólnie wydaje mi się, że i tak czuję się lepiej niż przewidywałam. A teraz coś zaczyna mnie co nieco boleć i nie wiem, czy też nie wezmę na wszelki wypadek na noc tabletki, żeby po prostu spokojnie przespać noc, żeby nie okazało się, że w nocy coś zacznie mnie boleć. Więc zobaczę jeszcze, jak na razie <laughs> przyglądam się w podglądzie po prostu jak to w ogóle wygląda. Nic szczególnego dzisiaj się nie działo. Ja lecę przepisywać wykłady, bo szykuje mi się niedługo egzamin.
Więc muszę <laughs> za to się w końcu wziąć, bo uzbierało mi się tego całkiem sporo. No i też jutro od wpół do dziesiątej zaczynam zajęcia, więc też będę musiała położyć się gdzieś tam wcześniej jednak spać, żeby jutro móc wstać w swoje urodziny i posiedzieć większość moich urodzin przed komputerem, bo zawsze środy mam takie zawalone zajęciami, niestety. I zobaczymy, co jeszcze jutrzejszy dzień <laughs> mój urodzinowy nam przyniesie. Już nie mogę się doczekać, żeby sobie zaraz puścić Taylor Swift 22. <laughs> Także tak, jak na razie to by było na tyle i do zobaczenia już jutro w moje urodziny. Hej! Witam Was w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj mamy 9 grudnia, środę, czyli moje urodziny. Chciałabym Was tak radośnie przywitać. Niestety, szczerze powiem, w tym momencie mam ochotę się po prostu popłakać. Dlatego, że to wszystko, co nagrałam w niedzielę, cały unboxing tego boksa z Krakusowa Ekodrogeria, no po prostu wszystko, co nagrałam w niedzielę do momentu mojego wyjazdu z Lublina, poza tam ostatnimi chyba dwoma klipami, które nagrałam już po powrocie, jak wróciliśmy na szybko z zakupów, zniknęło. Nie wiem totalnie, co się z tym stało. Na milion procent przesyłałam to wszystko na laptopa z myślą o tym, żeby w domu wyedytować po prostu vlogmasa. Ale nie ma tego teraz. Nie ma tego nigdzie. Nie ma tego już też na mojej karcie w aparacie, bo to usunęłam, wiedząc, że przesłałam ten film już na laptopa. To jest ta mało przyjemna część nagrywania, gdy dzieją się właśnie takie rzeczy, na które ja nie mam totalnie wpływu, ale które potrafią po prostu tak totalnie zdemotywować człowieka. Tak nagle znikąd, wiecie, gdy wszystko idzie dobrze, w miarę dobrze. Nagle pojawia się coś takiego i po prostu odechciewa się wszystkiego. Także ja naprawdę nie wiem, jak to się stało. Próbuję przeszukać wszelkie możliwe jakieś zakładki, które są w iMovie, gdzie edytuję filmy, ale dokładnie pamiętam, do jakiego miejsca to przesyłałam i w tamtym miejscu tego nie ma. Więc nie robię sobie zbytnich nadziei. Chcę, żeby to był taki radosny dzień i nie chcę, żeby takie rzeczy mnie jakoś demotywowały. Ale naprawdę czekałam z tym unboxingiem, żeby to było naprawdę takie moje totalnie pierwsze wrażenie, bo tam były rzeczy, o których ja w ogóle nie wiedziałam, że tam będą. I chciałam naprawdę oddać taką moją serio prawdziwą reakcję i czekałam specjalnie z otwarciem tej paczki.
I po prostu tego nie ma. Ja naprawdę nie wiem, jak to się mogło stać, bo ja dokładnie pamiętam moment przesyłania tego filmu. Pamiętam moment, jak ten film już pojawił się komunikat, że został przesłany. Wszystko pamiętam. I teraz tego po prostu nie ma. Chyba raz mi się coś takiego jak do tej pory z iMovie zdarzyło. Ale wtedy nie byłam taka w 100% pewna, że ja ten film przesłałam. Teraz ja no, na milion procent jestem pewna, że ten film, że te klipy przesłałam i po prostu ich nie ma. A poza tym, jeśli chodzi o to, jak leci mój dzisiejszy dzień, to zasnęłam wczoraj, przepisując wykład. Nie wiem kiedy. Zasnęłam w salonie tutaj, także nie wiem nawet kiedy to się stało. Mój narzeczony, jak wstawał rano do pracy, obudził mnie i poszłam spać dalej do sypialni. Nie wiem, naprawdę nie wiem, kiedy zasnęłam, bo ani nie zasnęłam przy telefonie, ani nie zasnęłam przy laptopie. Nie mam pojęcia w ogóle, jakby przez mgłę pamiętam ten moment przechodzenia z salonu do sypialni, także nie wiem, naprawdę. Dziwne, dziwne, bardzo dziwne. Poza tym wczoraj też wieczorem poczułam, że już coraz bardziej aparat i zamki urażają mnie w policzki, ale dostałam taki wosk, którym mam sobie właśnie elementy na zębach smarować, jeśli będę czuła, że urażają mi gdzieś tam jakieś miejsce w jamie ustnej, więc tak też zrobiłam. I rzeczywiście jest o wiele, wiele lepiej. Nie jadłam jeszcze śniadania, ale i tak na śniadanie nie planuję nic innego niż jogurt, bo nie jestem w stanie nic innego zjeść. Nie jestem w stanie po prostu gryźć. Chyba żebym sobie pokroiłam takie malutkie kawałeczki, to wtedy może. Znaczy wtedy wczoraj jakby i przedwczoraj <laughs> tak sobie dawałam radę, więc zakładam, że dzisiaj też pewnie bym dała radę, ale jak tak wiecie, ścisnę sobą zęby, to czuję, że bolą i to bardzo. Nie wiem czemu, ale właśnie mam wrażenie, że na noc i szczególnie rano najbardziej właśnie bolą mnie zęby. Też jak rano dzisiaj wstałam, to też czułam taki ból, że miałam ochotę tylko po prostu na szybko coś zjeść, żeby móc wziąć tabletkę przeciwbólową, ale tego nie zrobiłam, jakoś wytrzymałam i w sumie jak na razie jest okej. Dowiedziałam się też, że 22 grudnia idę najprawdopodobniej na usunięcie dwóch zębów już od razu, a nie tylko jednego. Z jednej strony się cieszę, że będę miała to, wiecie, już raz i za sobą, z drugiej strony boję się, bo nigdy nie miałam jeszcze tak poważnej ingerencji w moje zęby. Nigdy nie byłam jeszcze też u tego dentysty, bo idę do zupełnie nowego dentysty. Także boję się bardzo, ale staram się o tym na razie nie myśleć. Pocieszam się tym, że to będzie przed świętami, że nie będę musiała się tym martwić przez całe święta. A iMovie na komputerze dalej nie chce mi się otworzyć, więc dalej nie mogę zobaczyć, co się dzieje. Nic na to nie poradzę, po prostu jakoś dogram tę część vloga i pokażę Wam na szybko, no bez jakby żadnej jakiejś tam mojej reakcji, co w tym boksie się znalazło, mimo że specjalnie z tym boksem tyle czekałam po to, żeby otworzyć przed kamerą.
Strasznie mi szkoda, ale dobra, kończę już moje biadolenie. Spróbuję jakoś to ogarnąć. Idę zjeść śniadanie, zaraz też zaczynam wykład, dlatego że przepadły mi już dzisiaj dwa wykłady, o dziwo, w moje urodziny. Ja lecę dalej z moim dniem i widzimy się już za chwilę. Dla was, a dla mnie za parę godzin. <laughs> Pa, pa! Hej, witam was na szybko, ja z przyszłości. Jednak nie udało mi się do was odezwać już więcej w moje urodziny. Ten dzień minął mi tak szybko, że nawet nie zdążyłam do was się w sumie później odezwać. Chciałam też spędzić, wiecie, tak moje urodziny i móc je przeżyć tu i teraz, a nie myśleć o tym, kiedy wyciągnąć kamerę. Dlatego odzywam się do was kilka dni później. O tym, co się u mnie działo przez ostatnie dni, dowiecie się już w kolejnym vlogmasie. A w tym odcinku to by było na tyle. Jak zwykle zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, do łapkowania w górę i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa, pa!